Byli pracownicy z tej fabryki, którzy chcą pisać różne monografie, oby je pisali prawdziwe, a nie niezwykle, jakie im się w głowach ulepi.
Przełom osiemnastego dziewiętnastego wieku to jest ta pierwsza rewolucja przemysłowa, która do Śląska dociera, ale owoce tej rewolucji w postaci produktów pojawiają się również w Kongresówce. Między Kongresówką a Rosją nie ma cła, jest unia celna i teraz, chroniąc rynek, car wprowadza podatek od wwozu. W ciągu ostatnich dwudziestu lat dziewiętnastego wieku wzdłuż kolei warszawsko-wiedeńskiej, która przylega do fabryki, powstaje ponad czterdzieści różnego rodzaju fabryk. Wśród nich właśnie ta fabryka, częstochowska fabryka zapałek. Yy, inwestorami, czyli ludźmi, którzy finansują jej powstanie, to jest Julian Kuch i Karol von Gilling, mieszkańcy Wrocławia, dostarczający surowce do manufaktur w Częstochowie, znający doskonale rynek i wykorzystujący tą okazję, która się pojawiła, bo wybudowanie fabryki w Częstochowie skutkuje tym, że cło staje się dodatkową marżą, dodatkowym zarobkiem. Dzisiaj to się nazywa globalizacja. To jest taki sensu stricto klasyczny przykład. Zatrudniają na początku osiemdziesiąt osób, w tysiąc dziewięćset dziewiątym zatrudniają już ponad sto osiemdziesiąt osób. I dlaczego tysiąc dziewięćset dziewiąty rok jest ważny? Dlatego, że wtedy, w sierpniu w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku, w Częstochowie ma miejsce największa na ziemiach polskich w zaborze rosyjskim w tym właśnie roku Narodowa Wystawa Rolniczo-Przemysłowa, sześciuset pięćdziesięciu wystawców z całego świata, ponad milion osób odwiedzających przy napędzie dwójkowym albo owsianym. Także to jest sukces nieprawdopodobny. Uczestniczy w tym również Częstochowska fabryka, która również na tą wystawę produkuje pierwsze zapałki reklamowe, około trzech milionów pudełek zapałek. W tysiąc dziewięćset dwunastym roku po wybudowaniu połączenia kolejowego między Warszawą i Petersburgiem duże konsorcjum rosyjskie, firma Łapsz, otwiera swoje przedstawicielstwo w Warszawie, a częstochowska fabryka staje się częścią tego dużego organizmu gospodarczego. Dzisiaj byśmy powiedzieli, że powstała grupa kapitałowa albo korporacja. W tysiąc dziewięćset trzynastym roku, szesnastego czerwca, nieszczęście, w fabryce wybucha pożar i w tym pożarze zostaje zniszczona cała część fabryczna, maszyny, urządzenia, produkcja w toku, dachy zostają przepalone. Bardzo ciekawa sprawa, bo ten pożar został sfilmowany. Jest to cymesik. Jest to cymesik, bo jest to najstarszy film nakręcony na ziemiach polskich, ale w klasie dokumentu. Rok czasu trwa odbudowa, to pierwsza wojna światowa, produkcja jest kontynuowana w zależności od dostaw surowca, koniec pierwszej wojny światowej, powstają państwa narodowe. W tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku powstaje pierwszy w Europie państwowy polski monopol zapałczany. Te monopole przynosiły zyski, czyli państwo dwudziestolecia międzywojennego to nie jest państwo żyjące z podatków, tylko państwo generujące dochód.
Z tego powstaje Gdynia, z tego powstaje Centralny Okręg Przemysłowy Tarnów i tak dalej, i tak dalej. W tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku, piętnastego lipca, ustawa o polskim monopolu zapałczanym, potem rozporządzenie powołujące spółkę do zarządzania, pożyczka zapałczana, czyli dzisiaj byśmy powiedzieli dokapitalizowanie spółki przez Iwana Thorstena Krygera, który wchodzi jako inwestor strategiczny do spółki eksploatującej, dziś dzisiaj byśmy powiedzieli zarządzającej polskim monopolem zapałczanym, i dokapitalizuje tą, tą spółkę niebagatelną kwotą sześć i pół miliona dolarów w złocie, która jest przeznaczona na modernizację. Wszystkie fabryki, które weszły w skład monopolu zapałczanego, są zmodernizowane, mają wymienione linie produkcyjne. I teraz uwaga. Częstochowa jest ostatnią fabryką, która należała do tego monopolu i posiada te linie historyczne, które są zabytkowe, historyczne i sprawne technicznie. I to wszystko możemy zobaczyć. Jest mnóstwo smaczków. Nie wiem, czy wiecie, że pierwszy konkurs chopinowski został sfinansowany przez Henryka Rewkiewicza, dyrektora finansowego monopolu zapałczanego, który będąc szwagrem Jerzego Żurawlewa dał mu piętnaście tysięcy nowych polskich złotych i do dzisiejszego dnia mamy konkurs chopinowski. Wszystkich ciekawych rzeczy nietypowych, takich związanych z cywilizacją i rozwojem cywilizacji. Zapraszamy, bo człowiek zaczął się rozwijać wtedy, kiedy opanował ogień. I teraz pytają, czy zapałka jest potrzebna. Nie, bo jeszcze jest krzesiwo i hubka. Ale Einstein pytany, jak będzie wyglądała trzecia wojna światowa, odpowiedział, nie wiem, czwarta na pewno na pałki. No i do zapałek też wrócimy.
Zapałek można piękne inne rzeczy robić. Że nie tylko domki, no kościółki też, ale, ale właśnie, że można piękne auta robić. Ostatnia moja praca to jest właśnie ten autobus. I, i też i ma, ma, ta maszynka z dołu, tak zwany karlik.